Witajcie, dzisiaj pomysł na pierwszą komunię. Film podzieliłam na dwa etapy. Pierwsza część to propozycja dla początkujących. I tutaj jako rzecz ponadstandardowa występuje wyłącznie szablon. Druga część to trochę zabawy w dodatki i zdobienia. Więc jeżeli pomysł takiej książki na przykład na kopertę Wam się podoba, zapraszam na film. Drewniane książki pudełka występują w kilku rozmiarach. Podstawowy wymiar jest podobny, niektóre są grubsze. Zaczynam od pomalowania pudełeczka farbą akrylową na biało. Jeżeli pudełko posiada domykający kołeczek, uwaga, tutaj malujemy bardzo cieniutko. Podobnie dziurkę, bo inaczej nie będzie się dało ani otworzyć, ani zamknąć pudełka. Suche pudełko szlifuję i przystępuję do kompozycji. Jako ozdoby użyję szablonu i trzeba to wszystko ładnie skomponować z serwetką. Jak to zwykle bywa, serwetka tak po prostu nie pasuje, trzeba ją podzielić na mniejsze części. Wycinam 1/4 serwetki, rozwarstwiam ją, a teraz pędzelkiem namoczonym w wodzie wyrwę wzór. Elementy po prostu obrysowuję wodą i wyrywam. Kto ma chęci i czas, może takie wzory wycinać, ale mi się nie chce. Książka jest pomalowana na biało i wzór jest na białym tle. W związku z tym wielka dokładność nie jest wymagana, ot tyle wystarczy. Wyrywam jeszcze dziewczynkę, ponieważ chcę wszystko przymierzyć na pudełku. Dzięki temu będę wiedziała, jak daleko może sięgać różowa koronka. Farbę namieszałam, ponieważ w moich szufladach jest tylko majtkowy róż. Domieszałam białego, beżowego i tak może zostać. Gdy wszystko wyschnie, mogę namalować koronkę. Użyję kleju tymczasowego. To nie jest konieczne, ale bardzo wygodne. Dzięki niemu wiem, że po pierwsze koronka się nie ruszy, po drugie nie podcieknie pod nią farba. Klejem trzeba popsikać i chwilkę odczekać. Gdy lekko przeschnie, czyli mniej więcej za minutę, pięknie lepi się do wszystkiego, czyli można go już używać. Przyklejam do książki i trzyma jak marzenie. Do odbicia szablonu najlepiej użyć jest pędzelka gąbkowego, bądź takiego jak ten, ze Szczeciny. Moczę go w farbie i tak długo stukam po szablonie, aż wszystkie elementy zostaną odbite. Szablon jest krótszy niż książka, więc będę musiała go zdjąć i zrobić tak zwaną kontynuację. Nie chce mi się czekać, aż farba wyschnie, więc robię to na mokro. I jak to w życiu bywa, chce człowiek ładnie, a wychodzi jak zwykle. Proszę bardzo, ale takimi rzeczami się zupełnie nie przejmuję, ponieważ można je zamalować. Trochę różowej farby i już wszystko jest ok. A teraz przykleję serwetki. To jest klej z werniksem, czyli klej z domieszanym lakierem. Przyklejanie serwetek to prosta sprawa, o ile ma się porządny pędzel i dobry klej. Obrazki przyklejamy, smarując klejem wyłącznie od góry.
Początkowo klej wydaje się być leciutko mleczny, ale po wyschnięciu jest całkowicie przeźroczysty. Jeżeli wyjdą Wam drobne zmarszczki, nie ma się co przejmować, później nie będzie tego specjalnie widać. Na tył książki przyklejam jeszcze taką małą ozdobę wyciętą z tej samej serwetki. Po wyschnięciu kleju książkę przemalowuję lakierem akrylowym matowym. Matowe lakiery tuszują nasze błędy, natomiast błyszczące wyciągają wszystkie niedoróbki na wierzch. I tu się kończy pierwsza część filmu. Takie pudełeczko wygląda całkiem dobrze i można już je dać na prezent. Ale jeżeli książka ma wyglądać tak, to zapraszam na drugą część filmu. Witam wszystkich tych, dla których to jeszcze nie był koniec. Zacznę teraz od delikatnego cieniowania koronki. Oprócz farb akrylowych przyda się skośny pędzelek. Ten ma 8 mm. Moczę go w wodzie, nabieram na koniuszek trochę farby i blenduję. Blenduję, czyli rozcieram o talerzyk, żeby farba równo rozłożyła się na pędzlu. I dopiero wtedy można cieniować. Koronkę obrysowałam pędzlem szóstką, natomiast brzegi pudełka dwunastką. Dwunastka, czyli szerokość włosia u nasady pędzla, to 12 mm. A teraz namaluję szew. To jest biała farba i cieniutki pędzelek. Po prostu co jakiś czas robię kreseczkę i w ten sposób szew robi się sam. Na różowym biały szew fajnie wygląda, natomiast na białym chciałam zrobić szew różowy. Wyglądało paskudnie, właściwie to nie było za bardzo tego widać. Więc różowy zmazałam i zrobiłam to samo, tylko w takim beżowo-szarym odcieniu. I myślę, że teraz jest ok. Perełki są zawsze eleganckie, więc tym razem perełki w płynie. Preparat jest bardzo wydajny i prosty w użytku. Po prostu wyciskamy perełkę i zostawiamy do wyschnięcia. Z bliska perełki prezentują się tak. Przed chwilą całą książkę pomalowałam lakierem matowym. Warto dodać błyszczące elementy. To jest lakier 3D, czyli taki rodzaj bezbarwnej konturówki. Pokryłam nim kilka elementów. Zobaczcie, prezentują się teraz dużo lepiej. A jeżeli macie pastę, to książce można dorobić kartki. To jest biała pasta Stamperii. A kartki w książce robię tak. Nakładam cieniutko szpatułką pastę, a następnie widelcem rysuję takie pionowe kreski. Staram się ciągnąć równo, aby kreski były równoległe do boków pudełka. Gdy pasta wyschnie, rozwodnioną farbą maluję kartki i wycieram nadmiar farby. Po wyschnięciu książka jest gotowa. A przy okazji przypomniały mi się dwie największe zagadki wszechświata. Pierwsza, gdzie jest Atlantyda, a druga, gdzie się podziały moje pieniądze z komunii. Więc gdyby obdarowany pytał, to one zostały schowane właśnie do tej książki.
I to by było na tyle. Książka prezentuje się tak. I to jest tylko mój taki bardzo prosty pomysł. W naszym sklepie mamy duży wybór serwetek komunijnych. Znajdziecie coś zarówno dla dziewczynek, jak i dla chłopców. W opisie filmu zamieściłam listę produktów wykorzystanych w filmie. Dziękuję wszystkim za uwagę, szczególnie tym, którzy obejrzeli do końca i zapraszam do naszego sklepu oraz na inspirello.pl.